Siemano, siemano, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Ja tutaj przed, yy, przed tym, przed mapą naszą tutaj, prawda, yy, jak, jak, tego duecika. Witam was serdecznie. Ej, bo ta mapa jest niezaktualizowana, to trzeba zaktualizować, bo to się tak nie... Ojeny, patrzcie, ile się tu pozmieniało. Patrzcie, jakie to są zmiany. Tutaj to trzeba aktualizować, bo tu jest, kurczę, tu się tyle wydarzyło, a my tutaj w ogóle bez, bez, bez ten, bez jakichkolwiek refleksji.
Ej, a jak to teraz wygląda?
To, to teraz to, no tu nam na tej, na tej mapie, no zaczyna to nabierać, że tak powiem, kolorytu.
To czekaj, muszę tam polecieć. Muszę się zaktualizować.
No to prawda, trzeba, trzeba na... Chociaż nie, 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 nie wszystkie muszę, trzeba lecieć.
Nie, bo tu, tutaj trzeba akurat tą.
Tam trzeba było, no dobra, no a tam coś jest?
Nie, tam była, tu był netherrack na tej mapie po prostu, którego nie ma.
Aha, no dobrze, no dobrze, no to w takim razie pokażmy widzom może, co się tak na szybko pozmieniało. Jak widzicie, powstał tutaj taki most. Yy, tam w wiosce się troszkę porozbudowało, tutaj jak już zbudował taki porcik i tak dalej.
Uuu.
Yy, przede wszystkim zniknął ten budynek na środku, co, co jest pierwszą taką najważniejszą rzeczą, o której trzeba wspomnieć, ponieważ był on widoczny dokładnie tutaj, a już go nie ma i został, że tak powiem, zmieniony i już jest tutaj tylko taki most na bok, tutaj jest porcik, tu jest cała wioska, która się bardzo fajnie rozbudowuje.
Nie, o wiele lepiej to wygląda, o wiele lepiej.
O wiele lepiej to wygląda, dokładnie. Tam jest mister Mgła, no i co? I tu mamy jednego beacona, tu mamy drugiego beacona, yy, tu jest moja latarnia, tu jest to, co było, tam jest jeszcze jeden most, właśnie tego mostu nie pokazałem, więc tak na szybko wam tylko z daleka pokażę, jak ten most wygląda. Jest yy, tam.
Pa, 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 sztuczka pod mostem przelatuje, pa.
Gdzie?
Pa, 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 pa.
A tam, pod tamtym.
Łup. No dawaj, przeleć.
Dobra, stary, chill.
Cwaniaku.
Chill bomba. Dobra, słuchaj, yy, ja, ba, jest bardzo ważna rzecz, bo, bo spytacie pewnie, gdzie są ci villagerzy, no tak jak powiedzieliśmy, są tutaj, ale to nie są byle jacy villagerzy, bo słuchajcie, wielu villagerów, których tutaj mieliśmy, wypuściliśmy do tamtej wioski, bo po prostu się nie nadawali, po prostu mieli słabe enchanty.
Chodź, ej, w sumie chodź, poszukam ich, czy one w ogóle żyją jeszcze.
Dobra, dobra, no jestem właśnie ciekaw. Tu jest, tu jest, tu jest, tu już pierwszy, już pierwszy, już pierwszy stoi tu.
Ej, jest, patrz, jest, znalazłem, znalazłem, znalazłem. Ląduj, ląduj, ląduj.
Tu jest, jak widzicie, pierwszy emeraldowy, który ma jakieś tutaj e, enchanty i, i, że tak powiem, jest stamtąd i był, jakby to powiedzieć, yy, no w porządku, ale jednak nie, nie spełnia naszych wymagań.
Stoi tutaj. Jest. Ej, czy tutaj w ogóle, że nie ma teraz...
Tutaj gdzieś tu powinny być jakieś.
O kurde, muszę <laughs> kichnąć!
O nie, Jagieł, Jagieł, o, życzcie zdrówka Jagiełowi, bo Jagieł to jest poturbowany człowiek ostatnio, yy, no ledwo siedzi.
No, to prawda, zrobię poświęcenie.
Dlatego też filmy vlogowe nie nagrywamy teraz, bo po prostu Jagieł musi się zregenerować.
O, mam diamentowego!
Yy, I ten, masz diamentowego, no to są tutaj gdzieś po prostu łażą tutaj po tej wiosce.
Tak, sam, sam.
Nie będziemy ich teraz szukać.
Kuszę ma na sprzedaż za emerald.
Chcesz kuszę? Chcesz, chcesz kuszę?
Zapomniałem o tym. Stary, strzały z regeneracją. Normalnie mogę cię strzelać i będziesz się regenerował.
To tobie by, tobie by się przydała strzała z regeneracją teraz.
Ale mi się to podoba. No, to prawda, to prawda.
Tu jest, tu jest chłopa z naprawą, a to jest właśnie, wypuściliśmy też chłopa z naprawą, spytacie dlaczego, ponoć to był najlepszy yy, chłop przecież. Tak, był najlepszy, ale naprawę łatwo było wyekspić, tym, ty, tym bardziej, że jak zaraz wam pokażę, co tam jest, to zrozumiecie, dlaczego naprawa jest tu, a nie tam. Dobra, chodź, idziemy tam, pokażę widzom, jak to wygląda, bo jestem zajarany tym miejscem, to jest moim zdaniem najpiękniejsze.
Otwieraj, otwieraj!
Ła, <clears throat> nie zdążyłem, nie zdążyłem.
O, mm.
Dobra, patrzcie. Tu są sami inteligenci, po prostu nie ma tu głupiego villagera. Wszyscy, którzy tutaj są, mają najfajniejsze enchanty, jakie mogą być, ale jak widzicie, wszyscy mają tutaj tylko i wyłącznie te, te jak to się nazywa?
Bookshelf, nie bookshelfy, tylko...
Yy, bookshelfy, bookshelf? Nie, to nie są bookshelfy, to jest yy, pulpity po prostu, po, nie wiem jak to jest po angielsku.
O, właśnie, pulpit.
Nieważne, pulpity, wszyscy mają pulpity, ponieważ yy, chcieliśmy tutaj zrobić taką, taką totalnie inteligencję. Tu są sami inteligenci. To jest sort najlepszych villagerów, najlepszych, bo patrzcie, tutaj nawet jest podpisane moc, piąt, mo, moc pięć, moc pięć ma, więc to jest mega dobry enchant, dodatkowo uderzenie jeden to średni, grabież trzy spoko, no i name tagi, yy, bardzo fajnie, mamy jakieś lampy, tu były ekspione, widać.
Burżuazja.
Ciernie trzy, mamy ciernie trzy, kolejna książka bardzo fajna, ochrona dwa, wybitny znowu name tagi, fajnie, yy, bardzo podobne mają. Teraz tu, niezniszczalność trzy, ochrona dwa, jedwabny dotyk, więc wszystko co jest potrzebne, i znowu jakieś inne, inne rzeczy.
Coś wspaniałego.
Kolejny, ostrość cztery, no i znowu jakieś inne takie rzeczy, które są spoko.
Dałoby się ostrość pięć, ale nie, nie udało się nam. Nie udało się nam.
Tak, jakby wiecie co, dlatego, dlatego zostawiliśmy ich, ponieważ tak naprawdę to, na czym najlepiej zyskujemy emeraldy, to jest tak naprawdę papier i ewentualnie później jakieś żarcie, które tak naprawdę jest wszystko u, u Jagieła tam na dole, tam pod, pod jego chatą, więc nie potrzebujemy tam villagerów z tym, z jedzeniem, więc tutaj ich w ogóle nie ma.
Melony.
Dobra, tutaj jest kolejny, ochrona cztery, yy, po, porażenie, więc też fajnie, yy, i z naprawa, uwaga, naprawa. <clears throat> Czaisz, tu jest naprawa na tym chłopie.
Serio? Niżej? O kurde.
Tak, niżej jest naprawa, trafiła nam się druga naprawa, a tu jest gościu, który ma mending. I tu jest jeszcze jedna naprawa, uderzenie dwa, ostrość cztery, więc mamy podwójnie ostrość, też tam była ostrość gdzieś, więc ta, tak, ten, ten co robi?
To jest kozak, że daje szkło do sprzedaje. Więc tutaj, tutaj jest projekt taki. Ten szkło sprzedaje, a potrzebuje szkła w pierony.
A, że szkło, tak, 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 no i właśnie, <clears throat> tak, i właśnie dlatego tu jest też bardzo fajne właśnie, że emeraldy tu można ich bardzo fajnie ekspić, bo mają bardzo fajne oferty, jeśli chodzi o to.
Ten też, kurde.
No i tutaj wydajność pięć, to jest mega dobry enchant, szybkie ładowanie, no i znowu masa różnych rzeczy, lojalność trzy, szerokie ostrze i odrzut, a loja- lojalność jest do tego, do trójzębu, więc trójząb.
Lojalność a trójząb, który trzeba zdobyć. Trójzębu.
Ty, to może zdobądźmy trójząb dzisiaj, postarajmy się zdobyć trójząb.
A tutaj. Dobra, patrz tu, co tu jest jeszcze?
A, no i tu jest jeszcze, tu jest diamentowy ziomeczek, ekskluzywny naganiacz, więc to jest, to jest już totalna potęga, ten, ten...
Jest i on. A wejdź do niego, zobaczymy, co się stanie.
Nie, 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 bo my jesteśmy na hardzie, jak on mi wyciągnie długą, to, mnie, to się nakryje nogami, to...
Dobra, no to, no to leć w takim razie za mną, bo ja wiem, gdzie mo można je zdobyć. Chodź.
Yy, co zdobyć?
Siup. Trójząb.
A, trójząb, okej, no to lecimy w takim razie zdobyć trójząb, no mam nadzieję, że się uda, fajnie będzie.
Dobra. Dobra, tą, tą stronę trzeba nasadzać.
Ja bym chciał trójząb, bo właśnie jak mamy tam już takie książki, to możemy bardzo łatwo ten trójząb zdobyć, a że tak powiem...
A jeżeli się to się w monumencie zdobywa, tak?
Yy, nie, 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 trójząb się zdobywa w yy, tych, topielce mają niektóre trójzęba i po prostu trzeba zabić i musi trójząb wypaść. Chyba.
A, o kurde.
Więc my musimy lecieć nad wodę i po prostu znaleźć topielce.
Ja w sobie... Ale mi się wydaje właśnie, że nie.
Serio?
Szczerze, no, że nie wypada ci tak trójząb, że go trzeba skraftować.
Ale z czego?
Z tego pryzmatu, czy jak to się nazywa.
Aha, jest coś takiego faktycznie, no. Czekaj, kurczę, bo teraz...
Szczerze mówiąc, czekaj, musimy wygooglować.
No, trzeba to wygooglować, bo stary, ja nie, nie wiem, nie pamiętam. Dobra, czekaj, sprawdzę to e, szybko, żeby, żeby nie było y, wątpliwości. Y, y, Trójząb Minecraft Crafting. Uwaga. Trójząb można uzyskać, zabijając utopca, który go trzyma przed śmiercią. No, właśnie. Tak jak powiedziałem. Czyli miałem rację, miałem rację, no.
Kurde, no to lipa. A ja myślałem, że tutaj w tym monumencie to się zdobywa.
Nie, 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 niestety nie. Dobra, słuchaj, musimy... Jest noc się robi niestety, a my potrzebujemy jeszcze łódki, żeby móc tutaj pływać i poszukać tych topielców.
Że dobrze, nie?
Więc noc? No, no, no w sumie tak, dobrze.
Umieram.
Co umierasz, jak umierasz?
Jestem przy monumencie i zaczęły mnie te galarety bić.
Kurde, gdzie...
Ale dobra.
Ja już nie wiem, jak się tam na ten monument dostać, ja raz tam tylko leciałem.
A gdzie jesteś teraz? Obok czego?
Ja jestem przy tej dżungli, ale...
A masz taką, masz lawę, taki
O dobra, widzę już, widzę już, widzę już, widzę już, widzę już, dobra.
monument widzisz?
Tak, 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 jestem nad monumentem, ale to nie ma sensu, stary, szukajmy tych utopców.
No nie, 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 nie. Ja też jestem nad monumentem.
Ja tylko potrzebuję jeszcze, potrzebuję jeszcze...
O, widzę cię.
O, dobra. Szybki crafting, bo mnie tu zaraz będą ładować.
Mm. Fajerwerki mi się kończą.
Ała, już, już mnie ładują, ała, ała, ała.
A nie, dobra.
Ała, ała, nie, nie, zostawcie mnie, zostawcie mnie. Dobra, odlatuję trochę dalej, mam dwie łódki, stary. Chodź, lecimy szukać utopców. To jest, to jest teraz, to jest teraz plan i ja chcę, ja chcę ten trójząb. Wydaje mi się, że uda nam się go zdobyć.
Ale czy na oceanie są te, te?
Są, są, są. Tylko gdzieś przy brzegach chyba zazwyczaj. Dobra, gdzie ty jesteś? Ja jestem, le, ja blisko monumentu, no, szukaj mnie.
No tu przy monumencie latam.
Dobra, szukamy tych utopców, mam nadzieję, że gdzieś tu będą. Tu widzę, delfiny są po prawej, ale nie widzę nigdzie utopców.
Tak, delfiny.
Niestety.
To płyń tam, musimy pływać, musimy pływać, one się zrespią.
Musimy płynąć, no musimy płynąć tam. Może myślisz, że się zrespią, czy to... Trzeba szukać takich...
Jest, jest, widzę, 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 widzę!
O, widzę, ale nie ma trójzębu chyba.
Na lewo, na lewo.
Nie ma, no to olewamy go, nawet nie poświęcamy mu czasu, bo to bez sensu.
Tak, on jest, on jest, nie, olewamy, tak, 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 tak. Ej, poczekaj, płyń, muszę coś zrobić.
Co musisz zrobić? A, ty chcesz wyekspić sobie ten hełm, rozumiem.
Tak, tak, tak. Dobra, trawę morską mi dał, ale kaszana.
Dobrze, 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 dobrze. A, a co trzeba wyekspić z nich, żeby, żeby był?
Ten, to hit, nie hit. O, wioska!
No, wioska tu jest, też teraz się zdziwiłem, ale widzę, że tu też jest ziomeczek.
Ale malutka, to nawet nie ma co lecieć.
Co, co musi dać? Nie trawę morską, tylko ka- kawałek muszli takiej, nie?
Nie, muszli, tylko takie zielonego, nie wiem co to, jak się to nazywa.
Dobra, no <laughs> okej. Dobra.
Czekaj, no nie ma, nie ma tu topielców, tak szczerze, szukam.
No nie ma, musimy, musimy przelecieć gdzieś tam dalej. Ej, strasznie mała wioska. Nigdy tak małej nie widziałem.
No, mówiłem.
Przelećmy gdzieś tam dalej i znajdźmy jakąś, yy, jakąś wodę większą. O, tu jest woda większa. Chyba. Albo i nie.
Zbieraj kwiaty ładne, jak znajdziesz, bo trzeba na dekorację.
Aha. <laughs> No, no nie no, to już nie tracę na to teraz czasu, będę później zbierać. Później się przelecę drugi raz. Yy, dobra, nie, nie ma tu nigdzie, musimy szukać wody, stary. Dobrze, widzowie, mamy statek, znaleźliśmy statek, ale niestety to nie jest to, co my potrzebujemy, ale jak już jest statek, to go przynajmniej zeksplorujemy, bo coś tu może być ciekawego. Węgiel i to w sumie by było na tyle z ciekawych rzeczy.
Delfiny tu, stary, pływają.
Jakieś słabe rzeczy tu są. Nie, nie, nie.
Wow, ale one dają speeda.
Delfiny, delfiny dają, no.
Ty stary, jeszcze elytra działa z, z, z nimi.
Z... Co?
No, próbuj se.
Mm, dobra, zaraz, czekaj, bo ja, ja szukam... A widzę, gdzie ty jesteś. Ale ja szukam tego, tych utopców, kurczę, na tym mi zależy najbardziej.
No też właśnie pły- latam i szukam.
A nie mogę ich znaleźć. Szukaj takich podwodnych struktur, takich jakby... Mm, no, tu jest jakiś portal, ale nie wiem, przy portalu to raczej średnio. Chociaż sprawdzę skrzynkę.
O kurde, topię się. O, o jest delfin. Dawaj, chodź tu, delfinku.
Średnio, chyba ktoś już tu był.
Ja tu pływam, stary, szukam.
Tu nic nie ma, stary, trzeba lecieć dalej. Dobra, mamy jakieś topielce, ale kurczę, żaden nie ma trójzębu. Niestety. A to jest dla nas najważniejsze, żeby ktoś miał... O, trójząb. Chociaż z tymi trójzębami to będzie ciężko, bo oni takie ciosy dają.
Czekaj. Ty, wypadło mi miedź mi z niego wypadła.
Ta, bo to tak może wypaść. No, ale...
Dobra, trzeba szukać dalej. Poczekaj, pokażę ci sztuczkę, patrz.
Lipa. Co?
Bo tutaj delfin pływa gdzieś. Poczekaj, muszę go znaleźć. Zidentyfikować go trzeba. Mm.
Ja...
Gdzie on jest?
Ja tu, kurczę, jest tak ciemno jeszcze, mnie to tak denerwuje, jak ja nic nie widzę w tej wodzie. Nie wiem, stary, szkoda czasu na tego delfina, ja wiem, będziesz szybciej leciał. Chodź, płyniemy dalej, płyniemy dalej, szukamy następnych tych, bo tutaj nic nie ma.
Dawaj w tamtą stronę.
Tam, stamtąd my przylecieliśmy.
Jak stamtąd?
No stamtąd. Chyba. Czy nie?
Nie, poczekaj.
Już się gubię. Ja już się zgubiłem, stary, już nie wiem, skąd my przylecieliśmy. Ja nie mogę. Dobra, mamy, mamy topielce, ja nie mogę, władowaliśmy się tak w nich bardzo szybko.
Ała!
Ała, kurczę, kurczę, ała, ała.
Ląduję, ląduję. Dawaj go, tego, dawaj go, tego w wodzie.
Czekaj, bo ja ginę! Ja nie mogę, jak mnie nasadził chłop. Jasny gwint, co to było?
Nie wypadł, nie wypadło.
Co? A tylko jeden był z tym, tym?
Nie wypadł. Tak, tak.
Kurde. To też muszę, najlepiej jak ja ich...
Szukamy dalej.
O, patrz, takie coś musimy szukać. Tu znaleźliśmy coś takiego, widzisz? Pod wodą. Przy tym się respią, przy takich strukturach właśnie.
Do się...
Kurczę, szkoda. Szkoda.
Jest, patrz, płynie, płynie, jest.
O, ale jest trójzębem?
Nie, zwykły.
A, no to nie. Do tego widzę też. Potrzebujemy z trójzębem koniecznie, kurczę. No szkoda, że tam nie wypadł. Muszę ja ich zabijać, bo ja mam to...
Ej.
Co?
Tu są w tym wodzie, patrz, ma jakąś wędkę. Co, łuk ma? Ej, on mnie będzie strzelał we mnie.
O kurde. Ty, łuk ma faktycznie. Nie, wędkę ma, łuk. Nie, wędkę.
Co to jest, stary? Ej, tlen, tlen, tlen tu jest. O kurde, umieram.
Tlen. Podają mi tlen. Dobra, zaczyna się dzień, stary.
Ty, stary, jest... Jest tu dużo.
Dobra, spływam tu na dół, zobaczę, co tutaj jest. Jest tu ich dużo faktycznie, ale nie ma, nie ma z trójzębem, nie?
Tu jest tlen, jakbyś chciał. Jadę na dół.
Nie no, to jest stary niebez... Ja nie, ja wypływam, bo nie mam tlenu. O kurde, tlen, tlen.
A tam masz tlen, nie?
Tlen. Uff. Dobra. Zjadłem se.
Nie wiem, stary, jak te topielce działają.
Ale jest ich tu dużo faktycznie. Z tym, że żadne, żaden nie ma trójzębu.
No.
A dlaczego one się tu respią?
To jest kaszana.
Nie wiem. Dobra, dziwne, dziwne.
Czemu ty możesz fajerwerki, stary, używać pod wodą?
Bo jestem mistrzem.
Utopię się.
Utopię się. <laughs> Ja tam wlatuję i wylatuję ze szybko. Dobra, podlatuję tu do góry, szukam więcej takich struktur, bo to jest nam potrzebne. Dobra, stary, my się cofamy, dobra, w tamtą stronę. Dobra, mamy z trójzębem ziomeczka. Dobra, teraz muszę go nasadzić, kurde. Dobra, on się skupił na tobie, on się skupił na tobie, stary.
Stary, jak tu jakiś...
Dobra.
Wiem, widzę, jak na mnie wali.
Dobra, zabiję go. Nie, nie dał, nie dał, nie dał, nie dał.
Wypadło? Kurde mol.
Kurde, zaraz zwariuję. Nie no, ile my musimy nachodzić się tu dla tych, dla tych zombiaków, to jest masakra. Dobra, tego za zabijam, ale dobra, przynajmniej się trafiają, tylko ciekawe jaka jest szansa na to, żeby wpadły.
Ej, to jest jakaś szczelina.
Co?
To jest jakaś szczelina, ale jest bez, bez tego, jeszcze jeden tu siedzi. O kurde, umieram, stary, szybko w tlenu.
Jest tam jeszcze jakiś?
Jeden, ale bez tego, bez...
A. Dobra, to go nasadzę. Może się zrespią jakieś nowe.
Dobra, płyń... Trzeba płynąć dalej. Może coś tu będzie.
Dobra, płyniemy dalej, no.
O, tu jest jakaś jaskinia, to może będą topielce. Dobra.
A gdzie ty jesteś tam? O, dobra, to lecę do ciebie. Mamy ziomka, mamy ziomka, mamy! O kurde, ty nasadza mnie! Jo, nie mogę, nie wytrzymam. O, dobra, ginę, ginę, ginę zaraz.
Wal go, wal go, wal go.
Dobra, zabijam go.
Wypadło? Nie, tupa, co?
Kurde, nie ma. Nie, no nie wytrzymam. <laughs> Ile my będziemy się jeszcze z nimi lali? Już mam dosyć. Dobra, jest, jest, nasadzam, nasadzam, podlatuję. Uwaga.
Wal go, wal go, wal go. Dobra, dojeżdżam, dojeżdżam.
Ogień, ogień. O kurde, zaraz mnie zabije i ja nie mogę, ale dostałem ciosa, zabij go.
Stary, stary, patrz co mam, patrz co mam!
Masz?
Jest, patrz!
Jest, jest, mamy trójząb.
Ale strasznie jest zdezolowany, nie wiem, jak się go naprawia.
O nie, o nie, dobra, to będzie trzeba znaleźć sposób na to, żeby go naprawić.
Nawet go nie używaj, nawet go nie używaj, stary.
Ale, no, no nie, nie używam, tylko ja bym chciał, kurczę.
Nie, mam pomysł.
Dobra.
Mending, mending na niego, ekspimy się i stary, żeby...
Ej, to jest, to jest jakiś plan, to jest jakiś plan, no.
I dajemy mu niezniszczalność i te wszystkie różne cudawianki.
Dobra, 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 masz rację, masz rację, to jest dobry plan. Dobra, no to wracamy w takim razie na chatę, ale udało nam się zdobyć to, Boże, ileśmy się z tym męczyli, to jest masakra. Dobra, widzowie, kończymy odcinek w tym momencie, dziękuję wam bardzo za oglądanie, widzimy się na następnym odcinku. Na następnym odcinku mam... Ej, co ty wyska... Aha, bo ty lecisz. Na następnym odcinku mam nadzieję, że uda nam się zdobyć, yy, znaczy uda nam się naprawić ten trójząb i jakoś go fajnie ulepszyć. Będzie, będzie miło, a teraz zapraszam was na film do Jagieła, bo u niego też film. Pozdro!